Oto obraz ściszony. Wszystko jakby zmniejszone przez odległość czasu, kiedy patrzę za siebie albo niespodzianie odwiedzam dawne miejsce, w którym przeżyłem pół, być może życia. Oto jadę pociągiem 1,5 godziny, blisko, lecz dla mnie to cała wyprawa i powrót do tej dawnej, niedalekiej przeszłości. Powrót do tego, co było, a wciąż jeszcze trwa. Oto wąska ulica pod starymi lipami, zawsze czuję ich zapach. To zapach przeszłości, tak wyraźny i trwały, jak gdyby nie było tych minionych lat. I wtedy też wydaje mi się, że tam mógłbym żyć wiecznie, bez upływu czasu. To tylko ta krótka chwila staje się wiecznością, bo niekiedy wiecznością jest także i chwila. Oto obraz ściszony jak szept, ściszony jak moje życie. Lecz ileż kiedyś w nim było nieustającej nadziei, ile słońca i barw, ileż oczekiwania i zmagań z nocami. Z nocami, które zawładnęły mroczniejącym światłem. Oto jednak przetrwałem napór tej ciemności, co niedostrzegalnie wypełnia każdy jasny widok. A teraz noce to łagodna przestrzeń, zabarwiająca wszystko na ametystowo i jest tak, jak gdyby wielki kryształ rozświetlał drogę na wskroś mroku. Na wszelki wypadek mam i to wspomnienie, na wszelki wypadek, bo to wszystko wokół jest ulotne jak sen i trwa nie dłużej niż sen. Oto cała wieczność i nieskończoność jest w tym jednym wspomnieniu, w tym jednym obrazie. Zawsze, kiedy wracam ulicą pod starymi lipami.